Spotykamy się pod Koninem na naprawdę ważnej imprezie. Może jeszcze macie wolny weekend, jeśli tak, to zadbajcie o to, żeby wziąć udział w biegu Ocalony Legion, który to bieg będzie na różnych dystansach. Półmaraton, trochę krócej i ta dla emerytów długość, czyli chyba siedem, nie?
siedem kilometrów.
siedem kilometrów.
siedem, czternaście i dwadzieścia jeden.
siedem kilometrów mam zamiar wystartować. Piotr Pietrow też, Sylwester, kto wie, był po kontuzji, on jest generalnie biegaczem, więc może również. No i będzie miło was spotkać na tych leśnych duktach, by w imię wolności dreptać nożynami do przodu. A następnego dnia, czy wcześniej, konferencja.
Konferencja. Dzień wcześniej, czternastego, czternastego października, piątek, konferencja, godzina czternasta.
Dzień wcześniej. Uchyl rąbka tajemnicy, co nas tam czeka.
Ocalić rodzinę od uzależnienia. Taki temat konferencji. Kilka referatów, bardzo ciekawe tematy. Program dwunastu kroków w służbie rodziny. Twój referat.
To ja.
Syndrom D D A, jak sobie z nim radzić? Jaka jest rola ojca w rodzinie? Jaka jest rola matki w rodzinie?
Kto o tym?
O tym będzie Jacek Pulikowski i
O, słuchajcie, będzie Jacek Pulikowski. Musicie przyjechać, naprawdę. E, oprócz tego będzie cała masa okazji do tego, żeby pogadać tak e, po prostu takie small talki w ważnej sprawie. Zapraszamy nie tylko ocalonych, ale także tych, którzy dopiero zastanawiają się, czy przypadkiem nie potrzebują ocalenia. I naprawdę niezależnie, co cię turbuje, jak bardzo jesteś odnaleziony bądź zagubiony, to tam znajdziesz ludzi gotowych pomóc, gotowych wesprzeć, gotowych pogadać, spędzić wspólnie czas. Całe środowisko ocalonych z całego serca zapraszamy w imieniu Stowarzyszenia Ocaleni i w imieniu
Piotr Pietrow. Gratulujemy organizacji Ocalony Legion.
niezły zuch z niego. Nie może was zabraknąć. To buźka.
Do zobaczenia.